Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was na pierwsze spotkanie z nowej serii na kanale z gry DreamWorks Koci Domek Gabi gotowa do zabawy, a po angielsku DreamWorks Gabby's Dollhouse Ready to Party. Dokładnie tak. Koci Domek Gabi to jest moja ulubiona bajka numer 1, widzowie, każdy o tym z was wie, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym właśnie pierwszym odcinkiem właśnie z nowej serii na kanale właśnie z gry DreamWorks Koci Domek Gabi gotowa do zabawy na Nintendo Switch OLED. Dokładnie tak. Bo idziemy po 1500 subskrypcji, widzowie. I jeśli chcecie drugie spotkanie właśnie z gry DreamWorks Koci Domek Gabi gotowa do zabawy na Nintendo Switch OLED, no to jedna łapka w górę pod tym pierwszym odcinkiem właśnie z gry DreamWorks Koci Domek Gabi gotowa do zabawy, no i macie drugi odcinek na moim kanale z tej serii. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze pierwsze spotkanie właśnie z gry DreamWorks Koci Domek Gabi gotowa do zabawy na Nintendo Switch OLED i życzę miłego oglądania. No to oczywiście zaczynamy przygodę, jest Oła. Oczywiście przeniesiemy się tutaj właśnie w te magiczne światy właśnie z tej bajki. Dokładnie tak. Czyli wszystkie pokoje kotków Gabi właśnie. Dokładnie tak. Także ruszamy, moi drodzy. Nowa gra. Zatwierdź. Tak. Zatwierdzam, że chcę usunąć zapisaną grę. Dobra. Jedziemy, moi drodzy. Po tęczowym. Zaczynamy, moi drodzy, przygodę.
O, cześć!
Gabi nas wita.
Witajcie w Kocim Domku! Czy jesteście gotowi, by spędzić kotastyczny czas ze mną i moimi kotkami? Po pierwsze, znajdźmy Pandusia.
Pewnie, Gabi, że tak. Dobra, szukamy Pandusia.
Umieść kursor na Pandusiu i naciśnij przycisk interakcji.
Tam Minkicia słodko śpi sobie, Minkicia, widzicie? No Minkicia jak słodko śpi? Dokładnie tak.
Przytul atak!
Ach, wiadomo.
Cieszę się, że tu jesteś. Gotowy do zabawy?
Oczywiście, że tak.
Od czego zaczniemy? To chyba był Maniuś. Musi coś kombinować w sali balowej.
Wskakujmy do koci windy i lećmy do sali balowej!
To idziemy od razu do właśnie.
Naciskaj przyciski w górę i w dół, aby sterować koci windą.
No.
Najpierw udajmy się na najwyższe piętro.
Okej, to jedziemy na najwyższe piętro.
Dobra. Idziemy do kota Manusia imprezowego.
Dziwne. Przed chwilą słyszeliśmy Maniusia, ale nigdzie go nie widzę.
Ścianka niespodzianka!
Oczywiście! Myślę, że Maniuś bawi się z nami w chowanego. Chodźmy sprawdzić ścianę.
Właśnie to jestem ciekawy.
Zobaczmy, jak myślisz, w którym pudełku się ukrywa?
Dobra, zobaczymy, kogo tu nam znajdzie.
Gratulacje, znalazłeś mnie, najkotka!
Aha. No i kotek.
Najkotek? A co ty tu robisz?
Chciałem sprawić Maniusiowi małą niespodziankę. <laughs>
Masz na myśli taką niespodziankę?
W porządku, wygrałeś.
Przyszedłeś zaśpiewać ze mną?
Wygląda na to, że śpiewasz jeszcze więcej niż zwykle.
To dlatego, że ustanowiłem nowy rekord największej liczby imprez w historii!
Jeśli jest coś, na czym się znasz, to imprezy.
Nie dziwi mnie to, ale i tak jest to nie lada wyczyn.
Czy to znaczy, że jesteś królem imprezy?
Dokładnie tak.
Cóż, nie, chyba nie nazwałbym tego aż tak.
Król imprezy!
Myślę, że musimy to uczcić.
Czy masz na myśli imprezę?
Nie ma chyba lepszego pomysłu.
Tak.
Ten pomysł jest wspaniały, ale będziemy potrzebować kilku rzeczy, aby ta impreza była naprawdę doskonała.
Co powiecie na jakieś dekoracje? Może coś z brokatem?
Tak, będziemy też potrzebować przekąsek. Na wszystkich imprezach jest pyszne jedzenie.
I kilka gwiezdnych świateł dla nastroju.
I nie zapomnij o prezencie dla Maniusia.
Dla mnie?
Błyszcząca korona!
Brzmi w sam raz.
Dokładnie tak.
Korona dla króla imprezy.
Ale...
Idźmy na całość i poszukajmy berła.
Okej, skoro jestem królem imprezy.
Chodźmy do Tekturzątka. Ono pomoże nam zrobić koronę.
Do koci windy!
A ty się zrelaksuj, królu imprezy, zajmiemy się wszystkim.
Myślę, że tak zajmiemy się tym Manuś miał tą swoją imprezę, którą pragniesz.
No dobrze, wygląda na to, że zostanę koronowany.
To zjeżdżamy tu. Idziemy do Tekturzątka.
Halo, Tekturzątko, Tekturkotko.
Wygląda na to, że nikogo tu nie ma.
Tekturzątka tu nie ma.
Tekturzątko pozwoliłoby nam się pobawić tymi rzeczami, nie?
Dokładnie tak. Jakaś skrzyneczka mała idzie, znaczy małe pudełko.
Co to było?
To pudełko świeci jasnymi kolorami.
Kocie.
I spójrz, ma na górze koronę.
Zajrzymy do środka?
Oczywiście!
Oczywiście, że tak, wchodzimy tam. <laughs> Ciekawe, co nas tam czeka. Gabi! Gabi to moja ulubiona bohaterka tej bajki. Moja ulubiona i numer 1, Koci Domek Gabi. Zjeżdżamy. I wpadliśmy tu.
Wow! Co to za miejsce?
Nie wiem, ale wygląda pomysłowo całkiem jak coś, co zrobiłoby Tekturzątko.
Może znajdziemy tutaj koronę dla Maniusia.
Ciekawe.
Brama jest zamknięta. Musimy znaleźć sposób, by ją otworzyć. Może ta dźwignia załatwi sprawę. Ale wygląda na to, że będziesz musiał skoczyć, by się tam dostać. Spróbuj!
Damy radę, a jak Gabi zawsze da radę dobrze. Otworzyliśmy.
Świetna robota! Zobaczmy, co jest w środku.
Kocia przesyłka. Z monetami kocimi. Chomikotki.
Wow! Możemy tu zrobić wiele rzeczy! Istnieją minigry, które możemy odblokować, aby wygrać fantastyczne nagrody. Ale myślę, że powinniśmy najpierw porozmawiać z Najkotkiem, by sprawdzić, czy wie coś o Tekturzątku.
Dokładnie tak. I tym się pierw zajmijmy.
Wow! Widziałeś ten zamek? Tekturzątko uwielbia takie rzeczy. Sprawdźmy to.
Sprawdzamy.
Cześć, Tekturzątko! Szukaliśmy cię.
Gabi, znalazłaś mnie! Szukamy korony dla Maniusia. Ogłosiliśmy go królem imprezy.
O, mam idealną koronę!
Świetnie, gdzie ona jest?
Cóż, to właśnie jest mały problem.
O co chodzi?
Mają chomikotek i nie chcę jej oddać.
Możemy pomóc odzyskać koronę?
Jeśli znajdziecie tekturkotkę, zaprowadzi was do króla chomikotków.
Znajdziemy Tekturkotkę w mgnieniu oka.
Będziemy szukać. Będziemy chyba szukać właśnie. Tak, turkotkę.
Wygląda na to, że musimy stworzyć naszą ścieżkę, aby iść dalej. Użyjmy tej maszyny, aby umieścić klocki we właściwym miejscu.
Dokładnie tak. Dobra, nagram odcinek ten jeden i idę spać. Nie, idę myć zęby, idę się położyć. Tak. Okej. Dobra, mamy kocią przesyłkę, który to jest? Kocie monety. Idziemy teraz tu. Dobra. Do góry. Tutaj.
Znajdźmy idealne miejsce dla każdego elementu.
To wkładamy. Puzzle.
Udało się!
Kotek.
W sam raz.
Słońce i łapka.
Elementy pasują do siebie. Mamy to!
Okej, tak Gabi, mamy to. O, kocia przesyłka kolejna. O, dla Gabi coś fajnego. Fajne łóżka. Inne, takie im urodzinowe łóżka.
Spójrz! To idealne miejsce na zbudowanie tyrolki! Złap trzy potrzebne materiały, naciskając przycisk interakcji. Następnie skieruj się w stronę tyrolki i ponownie naciśnij przycisk interakcji, aby ją zbudować.
Dobra.
Hej, chodźmy tam!
No idziemy tam, Gabi, oczywiście. Mamy wszystkie elementy, możemy zbudować tę rolkę.
Kotastyczna robota! Teraz możesz korzystać z tyrolki, naciskając przycisk interakcji.
Mamy tę rolkę. Cyk. Sta. Dobra. Gabi zebrała swoje monetki. Znaczy, te monety kocie tak zwane.
Jest mama.
O, cześć, Gabi!
Tekturkotka!
Co cię sprowadza na moją górę?
Próbujemy dotrzeć do króla chomikotków, aby odzyskać koronę Tekturzątka.
Musicie dotrzeć na szczyt zamku. Tam znajdziecie króla. Oto zagadka. Gdy gorące powietrze w środku się zbierze, do celu szybciutko cię zabierze.
Zagadka, uwielbiam zagadki!
Rozwiążecie ją razem, jak zawsze.
Dzięki, Tekturkotko.
Możesz skorzystać z tego tęczowego toru, aby wrócić do zamku. Miłej zabawy!
Jeżdżamy. Dobra, idziemy do tego.
Znaleźliście tekturkotkę?
Tak, i miała dla ciebie specjalną zagadkę.
Zagadkę?
Gdy gorące powietrze w środku się zbierze, do celu szybciutko cię zabierze.
Dokładnie tak. O.
Nadyma się.
Zagadka.
To brzmi jak balon.
<laughs>
Ale jak to pomoże nam w zdobyciu korony?
Zbudujemy balon z ciepłym powietrzem.
Kotastycznie!
Okej, potrzebujemy do tego trzech elementów.
Powiedz, czego potrzebujesz.
Koszyka, śmigła
Nie zapomnij o balonie!
Mamy tu wszystko. Dobra zagadka, Tekturkotko.
Dokładnie tak, bardzo dobra zagadka. Raz, dwa to zrobimy, najwyżej.
Gabi, zaczekaj! W tym drzewie coś jest!
Może uda nam się je powalić, rzucając w nie piłkami.
Oczywiście, że tak. Mamy wiatrak. Kolejne rzeczy. Dobra, balon. Kocia przesyłka, kolejna z rzędu. Dokładnie tak. Idziemy tu. Dobra.
Hej, chodźmy tam!
Mamy wszystko.
Monety zebraliśmy.
Zabierzmy się do dzieła!
Do tablicy projektowej!
Tak, wszystkie mamy. Teraz budujemy balon.
Znajdźmy idealne miejsce dla każdego elementu. Pasuje idealnie! Świetnie! Elementy pasują do siebie. Mamy to!
Świetnie! Balon napełniony ciepłym powietrzem gotowy!
Niesamowicie!
Ja chyba poczekam tutaj.
Elegancko.
<laughs> Jestem kotem, a nie ptakiem.
Chodź, będzie fajnie!
Skoro tak mówisz, ale co jeśli król chomikotków dowie się o naszym planie?
A co one mogą zrobić?
Na przykład to.
Mogą zrobić to!
Ale jak?
Szybko, do balonu!
Gońmy ich!
Trzeba ich gonić. Teraz gonimy. Oni gonią. Gonimy te chomikotki. 212 monet. Dobra, zbieramy te kocie monety. Już mamy ich koniec. Okej, udało się. Dogoniliśmy.
Jest
Dokładnie tak.
Dosięgniesz jej stąd?
Jest za daleko. Możesz podlecieć bliżej?
Ale nie ma gdzie wylądować.
Musi być jakiś sposób. Gdyby tylko była tu jakaś lina. Jest!
Dlaczego wszyscy patrzycie na mnie? Czy wy to widzicie?
Dalej, Najkotku, już prawie!
Mam ją!
Podciągnij się!
Mamy koronę.
Brawo, Najkotku!
Więcej nie biorę się za takie rzeczy.
Ale jest korona.
Dzięki, Najkotku.
Dzięki, Najkotku!
Moja korona!
To wspaniała korona, Tekturzątko. Ale co z chomikotkiem?
Mamo, co masz na myśli?
Chodzi mi o to, że nie będzie mógł udawać króla bez korony.
Potrzebujemy jej na imprezę dla Maniusia. To król imprezy.
Moglibyśmy zrobić drugą koronę, aby każdy król miał swoją.
Oczywiście, daj mi chwilkę.
O, jest korona.
A teraz wróćmy do naszej pracowni, mamo.
Hurra!
Tak, hurra!
Mój kotek śpi. Kotek dnia. Kotek dnia, kotek dnia, kotek dnia, kotek dnia. Kotkiem dnia, gdzie Tekturzątko.
O, co za twórczy dzień!
Prawda, Tekturzątko, bardzo twórczy dzień. Teraz możesz wykonać nowe czynności za pomocą Gabi.
To było zabawne. Teraz możemy wrócić do kociego domku, kiedy tylko chcemy.
Dokładnie tak, Gabi. Możemy wrócić do kociego domku, kiedy będziemy mieli ochotę. Kiedy będziemy chcieli iść, to pójdziemy. Dobra, idziemy do portalu. Dobra. Wróciliśmy.
Balon na ogrzane powietrze, najlepszy środek transportu.
A teraz mamy koronę na imprezę.
Dzięki mnie!
Wielkie dzięki za błyszczącą, własnoręcznie wykonaną koronę. Podoba mi się. Teraz potrzebujemy tylko jedzenia, gwiezdnych świateł i dekoracji. I bam! Czas na imprezę!
Nie zapomnijcie o prezencie i berle!
Wiem, gdzie możemy zrobić imprezowe jedzenie. Czas zobaczyć się z Łakotkiem.
Gdybyście mnie potrzebowali, będę tutaj.
Także moi drodzy, to koniec tego pierwszego właśnie spotkania z gry Koci Domek Gabi gotowa do zabawy DreamWorks, gdzie właśnie przechodziliśmy tutaj pierwszy świat. Właśnie u Tekturzątka, gdzie musieliśmy właśnie zdobyć koronę dla kota Manusia imprezowego, koronę dokładnie tak od chomikotka zgarnąć. I ją zgarnęliśmy. Zgarnęliśmy ją, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na koniec spotkania właśnie drugim z gry DreamWorks Koci Domek Gabi gotowa do zabawy, gdzie będziemy właśnie już tam w kuchni łakotka i przejdziemy do tego świata i będziemy robić tort. Czy tam. A zobaczycie, widzowie zresztą. Dokładnie tak. Także i trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your